Dużo osób do mini bike checka, więc na szybkości polecimy sobie z moim łowerkiem, co tu jest ciekawego, czyli tak. Więc szybko lecimy dalej, Mindus Sherman 180 10 mm szkoku, hebelki Shimano Deore XT, dosyć stare na faczach, 203 mm podejrzewa Steka i Avila, z tyłu 1 na 8 taki trochę akurat napęd tu jest słaby, czyli. Tył Sora, ale jest dosyć krótki wózek, nie telepie się nic na hopkach, ładnie wszystko działa. Tył damper y, five, y, five Element z sprężyną 500, ale przy takiej geometrii remy to nie jest mało. Do tego korby SLX, pedały NS Arial. No i w sumie to tyle. No i oczywiście ramka Balfa 2-step HD. Żeby nie było, że DH, bo tam się kiedyś ludzie pluli, nie było to, że to nie jest DH, tylko bardziej freeride'ówka. I z tyłu, tylni wahać, jest stary Chromo, czyli dużo do wytrzymałości, a waga wcale na tym bardzo nie cierpi. Mostek asfalta, kiera Deity, w sumie kiera jest troszkę dość wąska, a, ale się jaramy, no nie? I maneteczki Synchrosa i tyle, o i musi, i, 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 i musi być nalepka Piro. Czekaj, co od tej strony się zaczyna? Piro, proszę bardzo, jest, dobrze, o i niebieskie mój git. Dobra, ogólnie sytuacja? Wygląda tak, że dwie mamy po nas chcą ja, Moja mama i Kasi Jeździliśmy sobie na rowerze na pamtraku W sumie największy pamtrak w Europie I chciałem sobie taki transfer zajrzeć W ogóle pokażę wam tak... A, nie będę tak zresztą pokazywał, bo to byłoby dziwne Chciałem sobie tak transfer, przeskoczyć... czekajcie, Stąd, przeskoczyć tutaj na tą trawkę A byłem na Dircie, na którym tak nie mam dużego doświadczenia, żeby jeździć Jeszcze sobie chciałem pka zakręcić no i się tak wywaliłem, że mi się kierownica wbiła w pachwinę i mam tak 3 dwa razy szerszą nogę jak miałem, mega dużo weszło mi na no, Boże, naszło mi strasznie dużo wody do nogi, mam jeszcze chyba dynaminka nadal odrobinę działa, więc mnie jeszcze strasznie nie boli, ale pewnie za chwilę będzie, yy, o, tu jest w ogóle, o, teraz nie wiem jak to będzie wyglądało, bo tu jestem duży i z wysoka, no i będę jechał do szpitala i, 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 i będzie śmiesznie w ogóle, bo, bo rower, kurde, daleko od domu wszystko. No i chyba przejdzie moja mama i mama Kasi No, taka śmieszna sytuacja e, Więc Dobrze jeździłem w kasku, bo jeszcze przewaliłem głową o, o asfalt troszkę Ale zrobiłem kurde jak Chuck Norris, jakiś przewrót przez prawe ramię i, I w sumie nic by się nie stało, gdyby nie to, że kierownica była długa w dircie i mi się wbija w nogę I jeszcze trochę kręgosłup otukłem No, także, także tyle z tego vloga Tu macie regulamin, pamtraki traki super, zabawa, dirty też Tylko trzeba umieć jeździć i zrobimy krótkie dyc z